Cześć, tu Doman. Witam was w nowym filmie. Zbliża się Halloween, więc dzisiaj wymyśliłem sobie, że zrobię make-up tutorial challenge, yy, charakteryzację, o, na yy, wampira. Ale nie ja będę ją robić, tylko mojego kumpela. Więc zbieram się i to nie jadę. Jest godzina dziewiąta. Wezmę prysznic i zmierzam do Luizy. Jak to się wyłącza? Dobra, umyłem się, jestem czysty i pachnący. Teraz jestem bardzo głodny, więc zrobię sobie szybko śniadanie. A będzie ono wyglądało tak. Kubek z płatkami, bo nie chce mi się wyciągać miski i mleko. Płatki z mlekiem w kubku. Mm, nice. Jestem już spóźniony, bo powinienem wychodzić, ale co zrobić? O. Mm. Płatki z mlekiem. Mm. No, wyłącz się! Słuchajcie, stwierdziłem, że dobra, zamówię Ubera, już zjem sobie jeszcze trochę i akurat przyjedzie. Jak zawsze. I jak nigdy jest już pod blokiem. Zawsze czekam sto lat, a teraz on już jest. On stoi. Można już schodzić, trzeba. Dobra, wysiadłem z Ubera. Próbuję znaleźć wejście. Udało mi się przekroczyć progi i szukam teraz klatki. Ale będzie fajnie dzisiaj, co nie? Jadę windą na drugie piętro. To, co zaraz będzie świat jedzie windą.
Tak na tle tej białej ściany, bo ja wtedy sobie tam będę mogła chodzić łatwo i w ogóle.
Że tak mam być?
No, jak wygląda?
Jestem już Luiski. Przywitaj się.
A to już, to już się nagrywuje.
Tak.
<laughs> A jak Adam.
Zobaczcie, jaka piękna, młoda kobieta. <laughs> I wymyśliliśmy, że zrobimy tak.
No.
Będzie vampire. Opowiadaj.
Robimy bardzo simple. Ja nie wiem, o co ci chodzi. Dlaczego nie fioletowa twarz, zielona twarz, awatar? Jakby o co ci chodzi? Co, skąd się wziął ten vampire? To ty opowiedz.
Bo to jest y, tak, taki sexy vampire. Będzie blada twarz jak to wampir, ciemne oczy, takie żyłeczki mini z oczu. I jeszcze Luiska chce zrobić piegi czerwone takim. O, musisz wyłączyć muzyczkę.
Chwilę, chwilę, chwilę.
Zaczynamy?
Tak.
Ale jesteś przy mnie teraz opalona, jestem różowo-blady.
Opalona to było. Pali w oczach światełko.
Troszkę, co to?
Muszę cię umyć.
Ale myłem się przed chwilą.
To.
Nic. Zrobiliśmy rok temu Awatara. Dwa lata temu zrobiliśmy Arianę Grande. No, jestem Bloody. Bloody Mary. No, robimy, robimy. Tutaj buźka. Będzie jasno, ponieważ wampiry są jasne, bo nie wychodzą na słońce, bo są wrażliwi na słońce, nie? Więc będziemy... Coś tak się rozmazuje co chwila ten...
Obraz?
Tak, no blada twarz, wampir, blady, wampir, straszny. Masz bardzo duże miejsce do popisu teraz tutaj może. Chyba założę czarną perukę.
Myślę, że fajnie będzie.
Będę bardziej blady przy czarnych włosach, nie? Więc może to nie fajnie wyglądać.
Mhm. Takie czoło masz.
Można takim wałkiem przyjechać.
No, ale masz...
<laughs> To nie widać w kamerze tak bardzo, ale jestem blady.
Że jesteś...
Chociaż troszkę.
No właśnie, widzisz? Służy ci to.
Kolor ściany. Co teraz robimy, Luisko?
Chciałabym ci brwi rozjaśnić.
Rozjaśniamy brwi.
Żeby było ciut bardziej creepy.
Okej. A, bo nakładasz podkład. Mogłaś powiedzieć, ja mam taki od Alexis Stone. Wiesz co?
Mm, mhm. Jedna brew taka.
Ja będę dzisiaj jechać do rodziców. <laughs> No, na razie wyglądam strasznie. Swędzi nos. Mm, ale kość.
Wora pod okiem, ale to prawie nie muszę robić.
<laughs> To prawda. Naturliś, dziadek Dracula. Gdzie jest sexy vampire? No fajnie wygląda.
Normalni ludzie przychodzą na makijaż, żeby wyglądać lepiej.
Nie chcę wyglądać jak gówno. Teraz robimy żyłki. Sorry, że się ruszył. Teraz zmoczyłem czarną perukę i założę ją teraz na moją głowę. O! Uuu! Przykleiłem peruczę. Fajnie ostrość złapało. Teraz czas na zdjęcie.
Dobra, kombinuj, popozuj mnie tu.
Dobra, witam was już w moim domu. Eee, ja się teraz pewnie ogarnę. Jadę do Sierpca, czyli do mojego miasta rodzinnego, do rodziców, po mój samochód. I zobaczymy, co będzie się działo w dalszej części filmu. A na razie idę się ogarnąć, spakować i w ogóle. Vlog, vlog, halloweenowy vlog. Mm. Nie chcę mm, ściągać, zmywać makijażu, ale chyba odkleję sobie już perukę i ją ściągnę.
Bo mnie drażni. I po prostu sobie zrobię coś z moimi włosami. No. Jestem strasznie śpiący. Wstałem dzisiaj mega wcześnie, żeby właśnie pojechać do Luizy. O dziewiątej wstałem, a dla mnie to jest wcześnie dość. Więc muszę dzisiaj przeżyć cały dzień bez spania. Dobra, czas się spakować. Słuchajcie, byłem głodny, więc zrobiłem sobie kanapkę z serem i chrupkami serowymi. Hit. Mm. Pakuję się, wciskając ostatnie rzeczy do tej torby i czas wyruszyć w drogę. Dobra. Wszystko mam. Czas opuścić lokal. Bu. W sumie mało jestem blady przez ten... A nieważne. Nie chcę mi się tego zmywać na razie. I może będzie śmieszne, jak będzie mieć to na twarzy. Ha, ha, ha. Właśnie sobie uświadomiłem, że muszę jechać na stację zatankować. Mogłem sobie chociaż wziąć jakieś okulary, ale najgorsze jest to, że muszę jechać zatankować, a żeby zatankować, muszę jechać w ogóle w drugim kierunku, bo mam już dosłownie kreskę paliwa na zero i domyśliłem się, że nie dojadę do innej, innej stacji, która jest po drodze, więc muszę jechać w przeciwnym kierunku, żeby zatankować. I to jeszcze muszę tankować, to tankuję ten samochód sto razy dziennie, serio, tak się cieszę, bo jadę w ogóle go teraz oddać, bo pożyczyłem samochód od taty i wziąć mój samochód, bo ten tak pali jak stara kopciara. Warszawy. Dobra, zatankowałem, rzuciłem panu stówę i uciekłem. A teraz jadę. I kurwa! Jest taki korek! W sensie jest droga zamknięta i oczywiście pojechałem tą drogą i jest korek i... Porażka, nienawidzę stać w korku. Zobaczcie, jadę sobie, a obok jedzie dom. Czajcie to? Śmieszna akcja. <laughs> Dobra, jestem już pod domem rodziców. Zostawiłem samochód. Przyjechała po mnie Ewulka. <laughs> Cześć, Ewulka.
Cześć, Patrynia.
Przywitaj się z moimi widzami.
Cześć wszyscy widzowie.
<laughs> Gdzie jedziemy?
Do Iska. Ale najpierw płacić pieniążki, później do Action.
Dobra, nara, cześć Gosia.
No, cześć pano, pa.
Słuchajcie, bo w ogóle teraz do mnie doszło, że idziemy do sklepów, a ja mam to na mordzie. Masz jakieś okulary?
Nie, chyba skończył. Mam, ale są bardzo małe.
O, pokaż. O. No i nie widać.
No i
No, no i fajnie, dobra, mam alternatywę, bo nie wiem po co jeszcze tego nie zmyłem, ale trzymam to.
a tam policja kogoś trzyma. Trzeba nagrać, trzeba nagrać, bo tam jakieś te niebieskie światła są. Coś się dzieje. <laughs> Straż pożarna. Pożar!
Patrzcie na te świnie, jakie śmieszne.
Ej, pokazuj na tamte świnie, a nie.
Dobra, byliśmy z Ewą w Action i Ewa kupiła nam Ching Strings.
Mhm.
No, to ja tylko, tylko czekoladowe.
Kupiłam żyrandol, deskorolkę dla kota.
Mm.
No.
I zamówiliśmy pizzę. Idziemy zaraz po pizzę, ale najpierw czekoladowy batonik, kebab batonik. Dobra, nara. A parkuje, idziemy do Rossmanna. Um, będziemy robić Ewie włosy rozjaśniać, nie? Pizza jest, Ewa jest. Jest pizza, Ewa.
Puszczam klucze tutaj w szufladzie?
<laughs> Że tu?
Nie, tu niżej.
Chyba są.
A ciekawe, które.
Dobra, idziemy do domu. Klucze są w szufladzie, można iść.
Cześć. Haul zakupowy. Chodźcie. Kupiliśmy deskorolkę dla kota.
I kota.
Kota znalazłam. I on bierze pazury i sobie drapie. Albo jedzie. Oj.
Kocie, kocie.
Zestaw prysznicowy.
Zestaw młodego czyściciela. Kotki. Co robimy, Ewa? No powiedz.
Zakładamy buty.
Jedziemy do mnie.
Rozjaśnić włosy.
Będziemy farbować Ewie włosy. Tak?
Tak.
Tapakuj się. Dobra, zobaczcie, jesteśmy w pokoju i robimy Ewie włosy. Ewa ma takie ciemne włosy z takimi trochę jaśniejszymi końcówkami.
Naturalnie, serio.
I robimy blond, platynowy, tak? Najjaśniejszy na świecie.
Tak, i mieszamy tylko w jedną stronę. Dajcie znać, czy wiecie, kto tak każe robić.
Nie wiedzą na pewno. Dobra, nara. Dobra, słuchajcie, Ewa pojechała. Ewa pojechała, nie zdążyłem jej nagrać, bo zapomniałem. Ach, teraz jest czas na zmycie tego. Tylko że nie mam nic do zmywania, więc może być śmiesznie. Myślicie, że zejdzie to samą wodą? Sprawdźmy to. Tak wygląda moja twarz. Eee, nie mogę zmyć tych kropek. Ależ trudno. No więc tyle, tak by to wyglądało.